Siemanko. Teraz będziemy grali w GTA San Andreas. <coughs> Oj. Oj. A w próbę. Fa. Fa, fa. Dobra. Będę z tobą. Dobra. <coughs> Chwilka.
A co ty robisz?
Chcę sobie podgłosić.
Kombinatorze. Fajny układ fajny.
To twoje. Czekaj, tu jeszcze coś sobie mniejsze, to masz większe.
Nie mogę zjeść mniejsze.
Dobra.
To mi się zabija.
Ja jadłam.
Jestem L.
Ja takiego akurat nie lubię z bezem.
A.
Nie?
P, U, L, L, L,
Michał to uwielbia.
Ja właśnie lubię, wiesz co, i tak mnie korci, żeby samemu upiec beza, bo znalazłam przepis i wiesz co chcę zrobić?
I, P, I, P, S, I, N.
Bez, na to krem ubierz kremówkę i na to maliny. Musiałabym kupić mrożone maliny i po prostu niech się rozmrożą. Sok puszczą i bez cukru, bez niczego, no bo to beza przesłodka.
A.
No to polać.
I, J, I, A.
Jezu. No
B,
A, też coś jeść, bo się źle czuję. Ten krem taki jest jakiś chyba alkoholowy.
U, V.
Może alkohol.
Skąd wiesz, że alkoholowy, co?
No bo tak czuć.
A może mama się myli?
A może nie?
Nie wiadomo.
A ktoś był tu
Ładuj się, ładuj się, wychodź.
Nie.
Ahahaha.
Z waszego końca?
Mama.
W sumie to parę osób znam. No były te Polscy.
Mama.
Karolina była z Magdą, nie?
Mhm.
Filipkowa była chyba z córką.
No ja się za bardzo podobam pani.
Mama.
Co?
Jeszcze jakaś jedna Filipkowa była, też Hania.
Zawiesił się komputer.
Nie wiem, czy to
Iwanek!
Co?
siostra, szwagierka.
Bo ty tam wchodzisz w jakieś głupkowate strony i się wiesi.
Nie, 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 chciałam zagrać w GTA.
Wiesz co, to jest takie z rumem ciasto. A pokaż ten tablet, co?
Mam.
A co ci się stało?
Awarię miał.
Rozwaliłem!
No i się cieszy, też masz się z czego cieszyć.
Jo.
Kurwa mać, za swoje, ciężko za swoje pieniądze, żeś go zepsuł.
I co?
No i co, że nie będziesz miał, jak ty.
Nie, już powiedziałam, nowego na pewno nie dostanie.
Jeszcze mam.
Nie umie szanować, to nie dostanie nic.
Mój Wiktor, ty stary. Mama, jak będzie gwiazdka, to ja bym chciał tablet dostać.
No, no wiem.
Mówił ci to? A to mu następnym razem jak ci powie, to mu powie, że nie dostanie. Bo robi to ciężko na dwa.
O Jezus, dziecko, już mnie normalnie wkurwiasz normalnie, wiesz?
O, żeż ty.
Odejdź od tego komputera!
No nie denerwuj matki, bo jak zacznie dzisiaj rodzić, to kochany. Kto z tobą zostanie? Babka narąbana śpi, ojciec robocie.
No.
O, to była taka sympatyczna. Taka biedna, mówię, ja tu nikogo nie znam.
No, aha, no dzwoniła pewnie co zabrać ma, tak? Ze sobą?
Chyba, no. A skąd ona z moją matką się znają?
Ja nie wiem.
One tak sobie gadały tam już o jakiejś babie.
No. Igorek, weź to odłóż, dobrze?
Grażynie?
Co?
Jakiejś Grażynie? Nie wiem.
Ja, no.
Herbata.
Ja nie wiem, skąd one się znają.
Ja tam. Ja nie mam żadnego pojęcia. Weź go, nie denerwuj mnie.
No, mówiłam też głosem, że przyjdzie.
Nie widziałeś, jaki masz podobny?
Mhm. Ale mam tego tablet. Ale dobre to ciasto, kurde. Mm. Jak ono się nazywało?
Rio de Janeiro.
Rio? To jest Rio?
Oni od Fryckowskiego chyba mają, nie?
No. No, dobre.
To jest Rio?
Moja siora miała na przyjęciu.
Ja od Fryckowskiego miałam ten, na chrzciny chłopakom.
Moja siora to miała na przyjęciu.
I na urodziny chyba raz. No, samochód taki czerwony.
Ja już nie wiem.
A na chrzciny to oni brali nam torty. Taki wielki, prostokątny. I stówę za niego zapłaciłam, nie? A był tort chyba na 30 osób. Bo kochany był.
My już mieliśmy dwa dla Igora. Na chrzciny. Dwa, no i tu nam Czecha robiła.